Witam was, jestem MEGAMANIAK, witam was w odcinku informacyjnym. Przywitajcie się.
Cześć.
Cześć i czołem, Plusek z Rosołem. Znacie mnie z mojego kanału, Mr. Plusek 100. My będziemy robić teraz współpracę z megamaniakiem.pl.
Będziemy współpracować.
Tak.
No i jest z nami Mister Chudy 133.
Tak. Siema.
Więc chcieliśmy zrobić strasznie wczesną zapowiedź do serwera, na którym będziemy nakręcać Minecraft obcy sezon, czyli z alienami.
No to będzie.
Więc możliwe, że jeszcze dzisiaj weźmiemy się za robotę z robieniem, przygotowywaniem miejsca i różnych innych. Będzie polegało na budowie miasta, statku kosmicznego, wiosek poza, wyrównaniu terenu i tajemnych przejść.
Tak, i
Dokładnie.
my tej mapy nie będziemy ściągać, tylko po prostu będzie to wszystko na Gmodzie robione. Czyli to nie będzie żadnego ściągania, tylko sama współpraca, robienie tej mapki, więc to trochę nam zajmie czasu. Więc to tylko wczesna zapowiedź to jest.
Do 2 miesięcy codziennie
Bardzo wczesna.
z godzinę tak na serwerze posiedzieć, to będzie się dało dużo zrobić.
No.
Więc będziemy najpierw pewnie robić miasto, takie wełniane bloki, no nie specjalizuję się w tych nowych wersjach. Dzisiaj właśnie ściągnę WinRara i Chudy prześle mi Minecrafta 1.5 i jakoś to będzie. A do tego czasu może uzbieram na komputer, do tego czasu dokąd skończymy robić.
No.
Więc na tym to będzie polegało.
No.
No, więc to by było na tyle. Żegnamy się z wami.
Do zobaczenia.
Cześć.
Na razie.